Tak, tak, wiem, dopiero co rozwiązaliśmy problem z chodzeniem, a w tym momencie mamy znowu kolejny problem. Bo nie uwierzysz, włączamy sobie grę i... Zawsze chciałeś tak wyjebać drzwi w szkole. No ale tak naprawdę problem polega na tym, że mamy grę po angielsku i gdzie byśmy nie weszli, jakbyśmy nie weszli, w jakiekolwiek opcje byśmy nie weszli, wszędzie nie ma polskiego. Ale mamy nadzieję, tą jedną nadzieję wchodzimy w grę. Chcę zagrać, patrzę, wszystko jest kurwa po angielsku. Nie zapominaj, że to poradnik i właśnie w tym momencie to zmienimy. A żeby to zrobić, wchodzimy w Steam, Steam Apps, Come on, Gothic trzy, I N I i G E trzy włączamy przez notatnik. Ja se włączam normalnie, bo wszystko włączam przez notatnik. Zjeżdżamy na sam dół i tam właśnie zamiast Spanish, German, cokolwiek wpisujemy Polish z dużej litery P. Zawsze z dużej. Albo z dużej, albo gówno będzie działać. I jak to wszystko zrobiłeś, wchodzimy w ustawienia i tam musi być Polish. Polska. Wyobraź sobie ten moment, że właśnie rozpoczynamy nową grę. Wchodzimy, patrzymy, wczytujemy, myślimy, a tam wszystko, wszystko jest po polsku. Ale sekundeczka, momencik, sekundusio, zobaczymy, może skrzyneczka nazywa się inaczej i... I co? Wszystko dobrze. A to był szybciutki poradnik, żebyś nie szukał tego godzinami po forach, a w półtorej minuty zrobił Gothica po polsku.